Cześć, dzisiaj chciałabym Wam pokazać album, jaki zrobiłam ostatnio jako pamiątka Chrztu Świętego dla Mieszka. I może zacznę od materiałów, zanim pokażę Wam album. Kolekcja, na jakiej pracowałam, to jest kolekcja Ladies od Lemon Craft. Taka niebiesko-beżowa. Dodatkowo jeszcze użyłam kilku dosłownie elementów do wycięcia z kolekcji, znaczy z zestawu dodatków na chrzest z Scrap and Me. Dosłownie kilku. No i wykorzystywałam też ramkę od Craft and You Design. Ona jest na zdjęcie dziesięć na piętnaście i takie tagi. Też kilka tych tagów się znalazło w albumie. I to chyba wszystko, jeżeli chodzi o takie materiały papierowo-wykrojnikowe. I album wygląda tak. Ma wielkość dziewiętnaście na dwadzieścia jeden, a grzbiet ma osiem i pół. Jest bindowany metodą, której nauczyłam się u Ewy Konstancji na warsztatach. Podoba mi się ta metoda i to już jest kolejny album, który zrobiłam właśnie tym sposobem. Okładka jest też oklejona płótnem introligatorskim w takim kolorze beżowym. No i każda, każda strona tego albumu jest oklejona. Tutaj fajnie mi podpasowała kontynuacja wzoru i myślę, że fajnie to wygląda. No, na okładce mamy tekturkę od Craft Uli. Kwiaty z materiału w kolorze białym z takimi delikatnymi niebieskimi środkami. I tutaj jeszcze wykorzystałam z bloczka połówkowego. Tylko nie wiem, czy go teraz znajdę. Już go schowałam. Bloczka połówkowego Sentimental, też z Lemon Craft. No dosłownie tutaj te kilka listków do kompozycji. No i ta serwetka, zapomniałam jeszcze tą serwetkę wyjąć i ona jest chyba z Marianne Design, taka duża. Także tak się prezentuje okładka. Album jest wiązany na wstążkę Old Fashion Ribbon w kolorze takim błękitnym. I album ma cztery karty.
Także już pokazuję Wam, jak wygląda w środku. Przez to bindowanie, tutaj było dwadzieścia jeden centymetrów, właśnie przez to bindowanie ta okładka jest szersza. I tak, na pierwszej stronie okładkowej, mam nadzieję, że te kwiaty mi się nie pogniotą za bardzo. Na pierwszej stronie okładkowej e, zrobiłam taką klapkę w klapce. E, I tak, tutaj jest miejsce na zdjęcie dziesięć na piętnaście. E, Specjalnie nie podkleiłam tego elementu, e, żeby to zdjęcie się mieściło, no ale jeżeli nie będzie takiej potrzeby, żeby tutaj wklejać zdjęcie, to może zostać puste. No i to się otwiera i to przytrzymuje całą tą większą klapkę. Jest na magnes. I tutaj można przykleić zdjęcie, też fajnie będzie wyglądało. Tutaj też można. I zrobiłam na wierzchu taką kieszonkę, w której umieściłam książeczkę, książeczkę, kartkę. I tutaj można będzie wypisać życzenia albo po prostu wkleić zdjęcia. A tutaj jest chyba wykrojnik od Craft Passion. No, nie przygotowałam wszystkich wykrojników, tylko te, które używałam częściej w albumie. A, i tutaj jest jeszcze dziurkacz brzegowy. Taka koroneczka. I otwieramy. I tutaj, tutaj już nie naklejałam żadnej maty. Pomyślałam sobie, że tutaj się zmieści nawet zdjęcie większe, to trzynaście na osiemnaście. Także jeżeli ktoś będzie miał ochotę nakleić tutaj większe zdjęcie, to można większe zdjęcie, a jak nie, to zdjęcie dziesięć na piętnaście spokojnie się zmieści. W albumie są miejsca tylko na zdjęcia dziesięć na piętnaście, bo takie było życzenie, żeby takie zdjęcia się mieściły. Ale oczywiście jak ktoś by miał mniejsze zdjęcie formatu dziewięć na trzynaście, też tutaj dwa zdjęcia się zmieszczą. No i tutaj mamy dwie klapeczki i jeszcze książeczka. Także album pomieści o ponad pięćdziesiąt zdjęć, z tego co liczyłam. I kolejna strona to jest ramka właśnie ta wspomniana z Craft and You Design. I tutaj się mieści zdjęcie. Nakleiłam taką delikatną ozdobę. Tych ozdób jest niewiele w albumie, bo sam papier jest tak ładny, że, że po prostu no nie, nie trzeba nic więcej. I tutaj się otwiera w tą stronę na kolejne dwa zdjęcia.
I tutaj też można nakleić zdjęcie. I mamy boczną kieszeń, w której włożyłam trzy maty. W kieszeniach jest ich dość sporo w tym albumie. Mieszczą się zdjęcia poziome, dlatego właśnie tutaj jest przybita pieczątka poziomo, ponieważ na klapkach zmieszczą się tylko i wyłącznie zdjęcia pionowe, a było życzenie, żeby mieściły się i zdjęcia poziome, i pionowe, więc w tych kieszonkach mieszczą się zdjęcia poziome. Można oczywiście luzem też zdjęcia włożyć zamiast tych mat. Kolejna strona to jest znowu rameczka na kolejne zdjęcie i tym razem klapka otwiera się do góry. I tutaj też mamy miejsce na zdjęcie pionowe. No i w kieszeni kolejne maty na zdjęcia. Tutaj mamy dwie maty i tak, na którym można coś sobie tutaj zapisać albo wkleić jakieś małe zdjęcie. Ale tagi robiłam z myślą właśnie o zapiskach. Także teraz może sobie tutaj ten piórkacz podłożę, żeby mi za bardzo tych kwiatów nie pogniotło. Kolejna strona to jest taki belly band na folii, znaczy folia jest takim stoperem, żeby te maty nie wypadały. Belly band jest poziomy, tutaj z takim aniołkiem na serwetce. I to też jest z tego bloczka połówkowego Sentimental. I tutaj mamy trzy maty na zdjęcia. Ja z jednej strony tylko przybijałam pieczątkę, bo z drugiej strony można albo też nakleić zdjęcie, albo właśnie coś sobie napisać. No i kolejny tag. Już nie dawałam wstążeczek w tych tagach, żeby dodatkowej grubości nie robiło, bo i tak dojdzie jeszcze, dojdą jeszcze zdjęcia, także ten album no, będzie dość gruby. Kolejna strona to jest kolejna klapka. Dużo jest tych klapek w albumie, bo one są fajnym rozwiązaniem, sporo zdjęć pomieszczą. I tutaj znowu mamy miejsce w rameczce na zdjęcie i otwieramy i jest, i jest taka rozkładówka. Tutaj się mieszczą cztery, pięć, sześć zdjęć plus tutaj to w rameczce to jest osiem, siedem. <laughs> Kolejna strona to jest znowu klapka. Można powiedzieć, że te, te strony są prawie bliźniacze. E, tutaj też się zmieści zdjęcie, ale tutaj już maty nie naklejałam, ponieważ te maty one są o pół centymetra większe, czyli dziesięć i pół na piętnaście i pół. No i tutaj by na styk tak naprawdę ta mata się zmieściła, a jak się naklei zdjęcie, to jest jeszcze rameczka. No i otwieramy i tutaj mamy kieszonkę, w której wsadziłam tylko taga z miejscem na zapiski. I tutaj mamy kolejny dziurkacz z I K Tools, taki drobniutki, ja go chyba tylko w tym miejscu użyłam. I tutaj otwiera się. No i tutaj znowu miejsce albo na zdjęcie dziesięć na piętnaście, albo na większe trzynaście na osiemnaście, albo na te mniejsze dziewięć na trzynaście i wtedy zmieszczą się dwa zdjęcia. Tak jak widzicie, sporo jest tych wiązań na wstążeczkę. No, chociaż też jest kilka miejsc, gdzie są magnesy, między innymi tutaj. Tutaj mamy taką, taki shaker z szatką. To też było życzenie, żeby znalazł się ten shaker w tym albumie i to, to podejrzałam u Julii. Dam Wam linka do kanału Julii. Ona robiła też album na chrzest i właśnie w tym albumie była, był ten shaker z szatką. No ja zrobiłam swoją wersję, u mnie jest na folii. Się fajnie rusza. No i tutaj mamy wodospad na kilka zdjęć. I tutaj też można nakleić zdjęcie. Na kolejnej stronie jest znowu klapeczka. Na niej mamy miejsce na zdjęcie. I tutaj kolejna kieszeń, w której mamy taga i matę na poziome zdjęcia. I tutaj mamy książeczkę otwieraną do góry na kolejne trzy zdjęcia. Także tych ozdób y, mm, związanych z chrztem jest niewiele w albumie, ponieważ jak będzie mało zdjęć y, takich typowo na chrzest, to można po prostu wkleić y, zdjęcia maluszka. I tutaj mamy taką klapeczkę. Y, I tutaj zmieszczą się też teoretycznie, jeżeli ktoś będzie chciał, to zmieszczą się zdjęcia dziesięć na piętnaście, ale ja myślę, że tutaj można zostawić puste, w sensie to ten papier jest tak ładny, że, że można go nie zaklejać. I tutaj są kolejne miejsca na zdjęcia. Tutaj można na przykład sobie coś napisać, dlatego tutaj nie ma ani pieczątki, ani oklejonego papieru skrapowego, bo też można sobie tutaj coś napisać. No i są kolejne maty na zdjęcia na trzy zdjęcia, na trzy, no na trzy, na trzy, od trzech do sześciu zdjęć.
I ostatnia strona to jest kieszeń dolna. Tutaj też można zdjęcia luzem włożyć, można płytę włożyć. Dlatego tutaj dałam tylko dwie maty. No i tak na zapiski. Także tak się prezentuje album. Mam nadzieję, że osobie, która go u mnie zamówiła, spodoba się. Starałam się. Kwiaty są o tyle fajne, materiałowe, że je troszkę się tak pomizia i wracają do swojego kształtu. Także tak się prezentuje album. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Myślę, że wyszło dość fajnie, chociaż nie obyło się bez kilku tam troszkę problemów. Ale ogólnie jestem zadowolona z tego albumu, także mam nadzieję, że osobie, która go zamówiła, też się spodoba. Także to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i dajcie znać, czy Wam album się podoba. I do następnego filmu. Pozdrawiam Was. Pa, pa.